Medytacja z oparciem oddechu. Na początku praktyki sprawdź swoją pozycję. Czy siedzisz w sposób wygodny, rozluźnione ramiona, otwarta klatka, ale również godny, wspierający praktykę poprzez wyprostowanie pleców, głowa lekko wyciągnięta do góry. A teraz skieruj uwagę na swój oddech i zobacz, gdzie w ciele najwyraźniej odczuwasz teraz wrażenie wdechu i wydechu. Może to ruch płuc czy przepony, może poczucie przepływu powietrza przy nozdrzach. Skoncentruj uwagę w tym miejscu i postaraj się teraz przez kilka minut pogłębić i wyrównać swój wdech i wydech. Możesz to zrobić poprzez liczenie 3 lub 4 sekund na wdech i na wydech, albo mówiąc w myślach równo wdech i wydech. A jeżeli umysł uciekałby w rozproszenia, to po prostu zauważaj to, powracaj do pogłębiania, wyrównywania oddechu.
I umysł jest cały czas aktywny, ale postaraj się jeszcze przez chwilę koncentrować się na pogłębianiu, wyrównywaniu wdechu. Nie musisz przez chwilę robić nic innego. I jeszcze cały czas, spoczywając uwagą na oddechu, zwróć szczególną uwagę na moment wydechu, zauważając, że z każdym wydechem ciało lekko się może rozluźniać. I z każdym wydechem też umysł może się uspokajać. I pozwól sobie na kilka głębszych, dłuższych wydechów, tak by z każdym z nim jeszcze troszkę bardziej się rozluźnić. A teraz powróć już do naturalnego rytmu oddechu, a uwagę swoją skieruj do ciała. I zwróć od razu uwagę, czy zauważasz teraz jakieś wyraźniejsze albo subtelniejsze doznania w ciele. Jeśli tak, to po prostu to zauważ. A jeśli nie, to też jest ok. I zwróć teraz szczególną uwagę na miejsca, w których ciało styka się z podłogą, poduszką czy krzesłem. Poczuj, jak twoje ciało oddziałuje na podłoże.
I poczuj też, jak ziemia bezwarunkowo przyjmuje Twoje ciało. Możesz się osadzić jak drzewo w ziemi, jak pewnie stojąca góra. I spróbuj teraz poczuć swoje ciało jako całość, jednocześnie zauważając, że znajduje się w przestrzeni, gdzie są inne przedmioty, skąd dochodzą pewne dźwięki. I postaraj się otworzyć na wszystko, co się teraz pojawia w Twojej świadomości, w Twoim doświadczeniu. W poczuciu, że nie musisz nic z tym robić, niczego analizować. Wystarczy, że jesteś, obserwujesz. A kiedy tylko zauważysz, że Twój umysł angażuje się w myślenie, analizowanie, to delikatnie puszczaj te myśli i przyjmij oparcie w oddechu. Delikatnie spoczywając na wrażeniach związanych z wdechem i wydechem, jednocześnie też zauważając przepływ myśli, emocji, doznań w ciele i dźwięków.
I kiedy tylko zauważysz umysł rozproszony, zaangażowany w myśli, to jest okej, to jest normalne. Wtedy po prostu powracaj do oddechu. I być może teraz w tej chwili, kiedy słyszysz mój głos, uświadamiasz też sobie, że umysł był gdzieś dalej w historiach, w analizach i naprawdę nie trzeba się tym przejmować, a jedynie zauważyć to, pozwolić myślom przepłynąć i powrócić dalej do uważności oddechu i obserwacji pojawiających się doświadczeń. W każdym momencie, kiedy zauważasz umysł angażujący się w myśli i powracasz do oddechu, to tak naprawdę rozwijasz swoją uważność Na tym polega po części też ta praktyka, że gubimy się w myślach i powracamy do obecności poprzez kontakt z oddechem. I opierając się na oddechu, możesz również go obserwować, czy jest stały, spokojny. Spróbuj, by Twoja uwaga spoczywała na oddechu w taki sposób, jak piórko na wodzie, w sposób lekki, zrelaksowany. Tak by też zauważać, co się może pojawiać w myślach i w ciele. I jeszcze przez chwilę powracaj do oddechu. Zauważaj, co się pojawia teraz w Twoim doświadczeniu, w myślach, w ciele. I oddychaj.